Dzień dobry, witam serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o moich planach, inspiracjach, procesie planowania kuchni, bo zamówiłam już meble, podjęłam ostateczną decyzję, zapłaciłam <laughs> pieniądze i czekam teraz na dostawę. I ostatecznie zdecydowałam się na Castoramę. Tak, zamówiłam meble kuchenne w Castoramie. Bardzo spodobał mi się tam jeden model frontów i głównie dlatego się zdecydowałam właśnie na ten sklep. I również fajnie wyglądał proces planowania. Wizyty u projektanta były darmowe i trafiłam na bardzo sympatyczne panie, które znały się na rzeczy i też bardzo mi pomogły w wyborze, w planowaniu, żeby znaleźć jak najlepsze rozwiązania do mojej kuchni. Meble można zamówić z montażem i z dostawą, z wniesieniem. Ja zamówiłam opcję z dostawą i wniesieniem, a montaż zrobię we własnym zakresie. Wiedziałam od początku, że zdecyduję się na którąś sieciówkę. Brałam pod uwagę Castoramę, Leroy Merlin i Ikea, bo mam ograniczony budżet i też uważam, że w takie mieszkanie w bloku nie ma co inwestować jakichś dużych pieniędzy, bo jest tutaj mała, ograniczona przestrzeń. To nie jest mój dom, który, wiecie, wybudowałam na własnej działce i na stronie internetowej każdego z tych sklepów można umówić się na spotkanie z projektantem. Przed takim pierwszym spotkaniem to jest bardzo, bardzo ważne. Trzeba sobie zmierzyć dokładnie pomieszczenie, wszystkie instalacje, rury, kaloryfery, wszystko ile odstaje od ściany. Można również zamówić usługę mierzenia, więc jeżeli nie jesteście pewni, czy zrobicie dobrze te pomiary sami, to zawsze możecie zamówić pomoc. Ja mierzyłam sama, więc pokażę Wam, jak to wygląda. O, zrobiłam sobie taki rysunek w zeszycie. Dokładnie wymierzyłam wszystkie ściany, okna i odległości od ścian. To jest taka moja prosta wersja rysunku technicznego, ale to wystarczyło, żeby pani mogła sobie przerzucić taki projekt do programu. Ja zrobiłam sobie też taki dodatkowy rysunek pomocniczy wszystkich instalacji, które mam, liczników, ile miejsca zajmują, w jakiej odległości są odsunięte od ściany. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu możemy też określić, jakie meble gdzie możemy postawić i co nam się dokładnie zmieści. Jak wiadomo, gdy bierzemy meble z sieciówki, to pracujemy na gotowych korpusach, więc mamy ograniczone wymiary, ograniczone możliwości.
Nie można sobie zrobić szafki na przykład szerokości siedemdziesięciu pięciu centymetrów, jeżeli takiej nie ma w ofercie. U stolarza to byłoby jak najbardziej możliwe. Ważne, żeby wszystko wymierzyć i sfotografować, jak to co wygląda, żebyśmy jak najlepiej mogli wytłumaczyć projektantowi, jak wygląda pomieszczenie, i też ważne jest, żebyśmy podjęli decyzję, czy robimy jakieś przeniesienie instalacji, likwidację kaloryfera, i czy też będziemy brać kuchenkę gazową czy elektryczną, bo to wszystko jest ważne w projekcie kuchni. Warto to wszystko sobie przemyśleć wcześniej i znać odpowiedzi na takie pytania. Warto też jest tak szacunkowo określić swój budżet, jaki mamy na dane meble, bo o to też będzie pytał projektant, żeby jak najlepiej dopasować produkty dostępne w ofercie do naszych potrzeb. Ja zdecydowałam, że zostanę przy kuchence gazowej, że nie będę przenosić żadnych instalacji, więc wszystko, wszystkie liczniki zostają tak jak są. Wiedziałam, że chcę białą kuchnię i chcę takie laminowane blaty w stylu drewna i że zostawiam swoją lodówkę, tą, którą mam. To były takie moje wyjściowe punkty, moje takie przemyślenia na temat kuchni, mój pomysł. I w Castoramie zostałam bardzo miło przyjęta, fajnie dogadywałam się z panią, która robiła mi pi-, pierwszy projekt i spodobały mi się bardzo fronty Artemisia, dlatego też zdecydowałam ostatecznie, że zostanę przy Castoramie. Z pierwszego spotkania z projektantem wyszłam z taką wizualizacją. To było fajne, bo mogłam się zapoznać z tym, jakie są wymiary korpusów, jak to wszystko wybrać, dopasować do siebie. To jest projekt z zachowaniem tego formatu kuchni, jaki mam teraz, tylko że tutaj jest zabudowa po sam sufit. Ja bardzo chciałam też mieć szafki po sam sufit, nie chcę, żeby tam były żadne przerwy, odstępy. Chcę to wszystko zabudować, nie chcę, żeby się tam gromadził kurz, bo on jest bardzo trudny, żeby się go pozbyć. I ważne też jest dla mnie, żeby dodać zmywarkę. Niestety jestem tutaj ograniczona przez y, instalacje, które są właśnie w tym miejscu. Tutaj mam liczniki od wody, a tutaj na górze mam licznik od gazu. I przez to, że ta rurka z gazem prowadzi tak mniej więcej do tego momentu, to nie mogę postawić zmywarki zaraz obok zlewu, ponieważ tam jest właśnie ta rurka z gazem, a zmywarka ma równe sześćdziesiąt centymetrów głębokości. Przez to kuchenka jest tutaj, zmywarka stoi po tej stronie, tutaj mam szuflady sześćdziesiątki.
I tutaj też był problem z zagospodarowaniem tego narożnika, ponieważ tutaj mam kaloryfer pod oknem. Nie mogłam mieć żadnej fajnej szafki narożnej, żadnego innego zastosowania, tylko po prostu półki w środku i takie drzwiczki, czyli bym musiała nurkować tam głęboko do środka, żeby coś wyciągnąć, więc pewnie bym w ogóle zapominała, co ja tam mam. Teraz mam łamane drzwiczki i wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie, bo wtedy jest bardziej widoczne i nie muszę się aż tak mocno zagłębiać w tą szafkę. I tutaj mam potem jedną szafkę kolejną i na końcu szuflady. I te szuflady mogłyby być do samego końca, bo tutaj już nie ma kaloryfera, jest pusta ściana. I tutaj pierwszy plan zakładał to, że lodówka będzie stała we wnęce. Tutaj jest komin, więc lodówka byłaby tutaj naprzeciwko komina. Mieliśmy zrobić wnękę i skrócić szafę w korytarzu. Tutaj ta cała ściana byłaby pusta, ewentualnie planowałam zrobić tutaj stolik i jakieś krzesła po boku. No i tutaj byłaby ta wnęka na lodówkę. Tu jest widok z wejścia, tak jak widzicie, ta ściana jest cała goła, nic tutaj się nie dzieje. I to miałoby wyglądać właśnie w ten sposób. Ja sobie ten projekt wzięłam do domu, przemyślałam, przespałam się. Oczywiście nie trzeba podejmować od razu decyzji, można w ogóle się nawet nie zdecydować na zakupy z Castoramy po zrobieniu projektu. Również na tej wizycie otrzymałam całą listę zakupów razem z cenami i te ceny są ważne przez miesiąc, czyli przez miesiąc po spotkaniu macie gwarancję ceny, że one się nie zmienią.
I ja sobie wzięłam ten cały projekt ze sobą do domu, żeby się z tym przespać i podjąć właściwą decyzję, zastanowić się i ostatecznie zmieniłam totalnie koncepcję. Odeszłam od kuchni w kształcie litery L, ponieważ tutaj nie podobało mi się to, że było dużo blend, dużo przycinania, co wiąże się też ze zmarnowanym miejscem i też ta
Szafka narożnikowa jakoś zniechęcała mnie do tego projektu, dlatego też poszłam drugi raz i tym razem miałam spotkanie z inną panią, ponieważ tamta była na urlopie, ale również była bardzo fajna i przeszłyśmy od razu do robienia projektu, bo wymiary już tam były zapisane na komputerze. Zdecydowałam, że lodówkę postawimy tutaj w tym miejscu pod oknem. Oczywiście ja mam dwustronną lodówkę, więc może otwierać się od tej strony. Tutaj akurat taka była w projekcie. Nie można było tego zmienić. Mam tutaj zabudowę po sam sufit, nawet nad lodówką zmieści się jedna szafka. Niestety druga już tutaj nie może być, bo lodówka ma metr osiemdziesiąt
Więc no niestety nie będzie miejsca. I tutaj mamy szafkę, małe cargo, kuchenkę z piekarnikiem, zmywarkę i szuflady czterdziestki. Tutaj mamy zwykłe szafki, tutaj jest szafka na okap kuchenny. Zabudowa jest po sam sufit i też jest fajnie, że jest podzielona na pół, bo tutaj do tych szafek będę mogła sobie sięgnąć, gdy wejdę na drabinę. Także tutaj włożę takie zupełnie niepotrzebne rzeczy, a tutaj będę mogła na co dzień korzystać z tych niższych szafek. A druga strona, wymyśliłam, że z drugiej strony zrobię taką dużą szafę. Tutaj mam szafę z serii Atomia i zrobię też stolik kuchenny. Nie podobało mi się, że tam miałam całą gołą, niewykorzystaną ścianę, bo teraz też tak mam i ta ściana się bardzo brudzi i tak wygląda smutno, więc stwierdziłam, że to będzie lepsze zagospodarowanie przestrzeni, a tutaj mi się spokojnie zmieści szafa o głębokości czterdziestu pięciu centymetrów, więc będę mogła sobie bardzo dużo rzeczy powkładać. I tutaj mam zrobiony stolik z blatu kuchennego, który również będzie po tej stronie i myślę, że to się fajnie prezentuje. Byłam bardzo zadowolona z tego projektu. Jeszcze pani mi zrobiła taką fajną, dokładną wizualizację, więc mogłam sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało ostatecznie u mnie i byłam bardzo z tego zadowolona. Również dostałam taką rozpiskę tutaj ze wszystkimi szerokościami szafek, co zostało ustalone, jakie szafki powinny gdzie wisieć. I tutaj mamy drugą stronę. Niestety no ta cała szafa była biała, więc program nie bardzo chciał wyłapać tutaj e, szafę. Ale tutaj mam wymiary, więc mi to w zupełności wystarcza. Jak widzicie, tutaj mam cztery korpusy po pięćdziesiąt centymetrów, więc w sumie szafa będzie miała dwieście metrów. I e, tutaj mamy stolik z taboretami. No tutaj jeszcze mam jedno zdjęcie z innej perspektywy. I po tym zrobionym projekcie stwierdziłam, że tak, na pewno skorzystam z Castoramy i zachowam ten układ y, równoległy z dużą szafą. W tym projekcie tutaj nie pasowało mi za bardzo łączenie tych szafek po środku y, tej szafki nad okapem, więc musiałam wykombinować, jak to zmienić. Ta szafka na wino też nie bardzo mi się podobała, bo, bo teraz też mam taką półkę i tam praktycznie nic się nie mieści, tylko jakieś ozdobne kwiatki, więc yy, Nie potrzebuję czegoś takiego. I tutaj później, gdy jeszcze raz sobie zmierzyłam instalację, to okazało się, że nie mogę mieć z tej strony cargo, muszę mieć cargo tutaj od tej strony. I ostatecznie też nie podobało mi się, że tutaj mam tylko szuflady czterdzieści centymetrów. Chcę tutaj trzymać garnki. czterdzieści centymetrów jest mało, mało bym tam mogła zmieścić, więc wykombinowałam, jak tu z-, zrobić, żeby zdobyć dodatkowych dziesięć centymetrów. Jednego wieczora usiadłam sobie przed komputerem ze stroną internetową Castoramy, zaczęłam grzebać, wyszukiwać. Przez to, że biorę kuchenkę gazową, to zdecydowałam się na kuchenkę wolno stojącą, głównie przez to, że kuchenki wolno stojące mają szerokość pięćdziesiąt centymetrów, dzięki czemu zyskałam te dodatkowe dziesięć centymetrów, które mogę dodać do szafki. Moim zdaniem będzie dużo wygodniejsze i praktyczniejsze, a mi taka kuchenka wolno stojąca nie przeszkadza, ja byłam otwarta na to, żeby to zmienić. Pokombinowałam z układem szafek i, e, zmieniłam tutaj cargo, powędrowało pod ścianę i pod zlewem zrobiłam szafkę z szufladą, żeby mieć tam kosze na śmieci. A nad zlewem będzie szafka o szerokości osiemdziesiąt centymetrów, więc będzie bez tego dodatkowego regału na wino. Jestem zadowolona z tych moich poprawek. Wylistowałam wszystko, co bym chciała zmienić w mailu, y, do mojej projektantki i ona w odpowiedzi na tego mojego maila przysłała mi kolejną wizualizację i wycenę z tymi moimi poprawkami, dodała wszystko to, co chciałam. Dlatego umówiłam się na ostatnią wizytę w Castoramie, gdzie złożyłam zamówienie, zapłaciłam za meble, umówiłam się na dostawę, więc teraz pozostało tylko czekać.
Teraz na ekranie widzicie ostateczny projekt kuchni. W takiej formie właśnie zdecydowałam się złożyć zamówienie. Już nie mogę się doczekać, kiedy mebelki do mnie przyjdą i będę mogła zobaczyć efekt końcowy. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o moich planach, o moim projekcie. I ja już będę kończyła ten film na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, jeżeli dotarliście do końca. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!